Dzień dobry, Kamila Lewicka, Akademia Odwagi. Mamy poniedziałek, więc czas na kolejny poniedziałkowy trening odwagi. Nasze cotygodniowe, bardzo krótkie spotkania, na których inspirujemy się do fajniejszego, lżejszego i radośniejszego życia. Kolejny tydzień przed nami i dzisiaj mam dla Ciebie bardzo ważną praktykę. Często jest tak, że my jesteśmy mocno krytyczni wobec siebie. Sprawdź, czy u Ciebie też tak jest, że zrobisz coś, co nie za bardzo Ci się podoba i od razu bura, od razu zwracanie sobie uwagi, od razu krytyka. Zwracaj uwagę na to, jak o sobie myślisz, co o sobie mówisz, co robisz w związku ze sobą takiego, co Cię podnosi albo wręcz przeciwnie ściąga w dół. I w tym tygodniu będziemy właśnie praktykować taką uważność na to, jak traktujemy samych siebie. Zadanie jest następujące. Jeżeli tylko przyłapiesz się na jakimś negatywnym myśleniu o samej sobie, o samym sobie, natychmiast robisz stop klatkę i na jedno krytyczne zdanie, krytyczną myśl o sobie wstawiasz w to miejsce jedną pochlebną, czyli tak jakby zastępujesz, równoważysz negatywną tą pozytywną. Spróbuj potrenować w taki sposób, on jest dosyć prosty, ale wymaga skupienia i uważności i zobaczysz, jak się będziesz czuł, kiedy niejako trochę zmusisz głowę, która właśnie wydała na ciebie wyrok jakiś negatywny, do oddania czegoś pozytywnego, do pochwalenia się. Zobacz, jak się czujesz, kiedy sam decydujesz o tym, jak o sobie myślisz. Pięknego tygodnia, pełnego pozytywnych myśli na swój temat życzę nam wszystkim, bo każdy z nas musi na to zwracać uwagę, jeżeli chce żyć w większym spokoju i w większej radości i w większej też pewności siebie, takim dobrym myśleniu o sobie. Więc trzymam kciuki za nas wszystkich, a my widzimy się za tydzień w kolejnym poniedziałkowym treningu odwagi. I oczywiście namawiam, żeby zasubskrybować ten kanał i dostawać regularne powiadomienia, że jestem z nową inspiracją do fajniejszego życia. Dobrego tygodnia, dbaj o siebie.